Cześć, witajcie. Dzisiaj jesteśmy na Słowacji. Parking pod Spaloną, za nami, taki duży. Stacja wyciągowa narciarska. Lecimy niebieskim szlakiem do góry w stronę Brestowej. Mamy w planie takie kółeczko i zejście drugą stroną doliny. Początkowo szlak tutaj cały czas biegnie wzdłuż stoku narciarskiego, takimi zakosami mocno pod górę. Podejście cały czas leci tutaj wzdłuż strumyczka. Szliśmy takimi stopniami z kamienia, teraz troszkę droga się wyrównała. Przed nami tam jeszcze widać podejście w Kosuwie, dość strome. I potem ma być już jakaś pierwsza polana. I jeszcze poniżej tej kosóweczki jest tutaj taka droga prawdopodobnie techniczna do górnej stacji. I tu jest do niej dojście zielonym szlakiem. Takie króciutkie jest tam znakowane na pierwszym drzewie. A my na razie dalej niebieskim do góry. Ładnie przed nami widać Rakoń, Wołowiec i Rohacza Ostrego. Troszkę pod słońce. Nie widać jeszcze żadnych ludzi, ale jest w czas. Powyżej w kosówce znowu szlak ułożony z kamieni i pomalutku wzbija się na grzbiet. Leciutko oszronione. Słoneczko tam delikatnie się wychyla i sobie dreptamy. Podejście tutaj cały czas nie odpuszcza. Jest dość stromo, także można się zmęczyć. Ale tu już niewiele zostało, żeby wejść na grzbiet, na Salatyna. I potem już będziemy w miarę utrzymywać wysokość, tam jakieś lekkie straty pomiędzy kolejnymi wierzchołkami na grzbiecie. To jeszcze szybkie ujęcie za plecy. Ładnie od Wołowca. W zasadzie tu od Grześka, Rakonia, Wołowca przez Rohacze. Panorama. A my zaraz będziemy na pierwszym szczycie. I zaraz wejdziemy na pierwszy dzisiejszy szczycik. Już jesteśmy tuż nieopodal. A za nami świetne widoki.
O, jacyś turyści siedzą. No ładnie wysokie, nawet Giewont się tu łapie. Po króciutkim postoju ruszamy sobie dalej. Widoczki cały czas dobre. Trochę słońca, trochę chmurek. Nasz pierwszy postój już został tutaj za nami. Fajnie widać Babią Górę na wprost, Pilsko, jeziorko. No i podchodzimy dalej. Słoneczko teraz tak zdecydowanie wyszło. Druga górka zdobyta. Super się wyłaniają coraz bardziej wysokie. Przed nami tam jeszcze nasz cel dzisiejszy. Fajna pętla wyjdzie z tego. Fajnie tu z góry jeszcze widać stację kolejki ukrytej, której nie widziałem z dołu i wcześniej jak żeśmy tu chodzili na Rohacze, też była fajnie ukryta za ramieniem. No i co przed nami? Typowe jesienne kolorki. I znowu pod słoneczko, no niestety o tej porze roku to słońce jest bardzo nisko. Ładnie. Cisza, spokój. Lecimy dalej tutaj granią. Mamy teraz taki kawałek do przewinięcia. Chociaż tutaj widzę, że ściecha skręca, tylko pytanie, czy tak szlak skręca, czy tak jest zadeptana ścieżka skrótowa. Zaraz rzucimy okiem na mapę. No i pozostaje nam przejście tam, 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 aż do przełęczy. Dochodzimy pomalutku do Brestowej. Tu przed nami. I potem faktycznie tą przełęczą, którą tu widać, jest przejście dalej na Salatyna. A tam w oddali jakiś krzyż z nierdzewny. Ale tam raczej szlak nie prowadzi, więc chyba nie będziemy nawet podchodzić. Idziemy na razie tu.
Szczycik Brestowej. Wchodzimy. Proszę, nawet jest znak. O, wielki rozsypaniec widać. O, jest do tego krzyża jakiś szlak, kurka. Można by podejść, prawie jak Giewont mały. No ładnie. A tutaj fajnie widać to podejście od przedniego. Tam całkiem od dołu. Tu, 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 tu i tu do góry. No i teraz trzeba będzie do przełęczy zejść. Tu jest dość spora wytrata wysokości. A potem oczywiście trzeba się wskrobać z powrotem do góry. Ale tak to już w tych górach jest, niestety. I schodzimy sobie z Brestowa do przełęczy i będziemy podchodzić. Pewnie tu słabo widać teraz pod słoneczko, ale widoczki dookoła cały czas fajne. Tuż przed przełęczą tak się tu szlak czerwony prezentuje. Sporo już luźnych skał i kruszyzny. Za to podejście na drugą stronę wygląda, że takie bardziej spokojne. Takie czerwone wierchy. Tu takie Tatry wysokie. Brestowa tutaj została za nami. Jesteśmy teraz właśnie po drugiej stronie tego podejścia i takim ciasnym wężykiem lewo-prawo podchodzimy sobie do góry. Tutaj nieco wyżej już też taki wysypany piark. No od erozji, nie? Bo widać, że zabrało w ogóle część. Pewnie jakaś lawina deszcze i postępuje, ale bez trudności. Trzeba tylko uważać, żeby się nie poślizgnąć po prostu, żeby coś nie odjechało spod nóg. Fajnie zalodzona kosówka. Aż ciężkie. I znowu fajnie widać naszą trasę grzbietem na dół, do góry. Tam część Tatr. W środkowej części Giewoncik.
Zaraz tu na Salatyna wyjdziemy. Później mały w planie i dalej do przełęczy. Tutaj się nam kroi taki obrazek połonin prawie bieszczadzkich. Wszędzie pożółknięta już trawa. Bardzo fajnie to wygląda. Spokój. Troszkę wiaterek nam teraz się ruszył. Zresztą widać, że chyba musiał być też w ostatnim czasie, bo tutaj czubki traw też mają takie fajne sopelki z lodu. Świecą się ładnie pod słońce. Bardzo fajnie teraz tutaj widać południową stronę Słowacji, Liptowski Mikulasz. Taki w lekkich mgiełkach. No i grzbiet naszej graniowej wycieczki. I Tatry wysokie w oddali ładnie. Pięknie. Pomęczę was jeszcze tu widoczkami cały czas. Pięknie. Jakiś kruk. Miejsce noclegowe. Super. Jeden salatynów zaznaczony u mnie na mapie jest tam, został za nami, a tu pokazuję jako drugi. Do przełęczy Banikowskiej 2 godzinki. I proszę, jakie panoramki się otwierają teraz. Słońce teraz bardziej przymgliło. No i tutaj nieszczęsne zejście do przełęczy. No chyba największe wytracenie wysokości dzisiaj. Spalona. Z Salatynów ekspresowo wytracamy wysokość. Idzie się tutaj takim żwirkiem. Też trzeba uważać, żeby nie odjechać. I zaraz dojdziemy do ścieżynki samym grzbiecikiem. Mały szczycik, przełęcz i do góry.
Cały dzień tu okrążamy tą stację i podchodziliśmy tam prawym ramieniem, w sumie bardziej schowane, a tutaj po środku widać taki zygzak. To był ten zielony szlak, na który ewentualnie można było dojść. A tu taka utrata wysokości. Teraz nabieramy taki niewielki szczycik i potem jeszcze jedna przełęcz. I cały czas południe Słowacji lekko przysnute mgłami. Tak mrocznie. Docieramy do najniższego punktu. Zaraz go tu będzie widać. Potem zostaje nam prawie 200 metrów przewyższenia do pokonania. Także to będzie takie większe podejście na dzisiaj. Szlak tutaj do tej przełęczy w zasadzie leci tak na wprost górą, ale tutaj właśnie dołem jest taka ścieżynka, którą można obejść, jeżeli to dla kogoś stanowi problem. To górą, no jak to na szlaku, no nie może być za bardzo trudno, ale może to być jakimś tam wyzwaniem większym. Tutaj takimi dużymi blokami skalnymi ten fragment wiedzie cały czas. Teraz odejdę kawałek, to będzie może lepiej widać do tyłu, jak to się prezentuje. O, no i ładnie. Na spaloną kolejny bardziej techniczny fragment. A to już puszcza. A tu z drugiej perspektywy takie zarąbiście podcięte. I tu przed nami zresztą też to fajnie wygląda. Jakiś taki ostry żleb opadający. To już nie ma takiej sielanki. Trzeba się trochę pogimnastykować w niektórych miejscach. O, nawet tu jakiś kawałek łańcucha widzę. Proszę, proszę.
Rdza go zjada. A tu dalej po tym kawałku łańcucha, który był w pionie, w zasadzie nie trzeba było z niego korzystać, bo bliżej ściany było fajne obejście. Tutaj jest taki trawersik, gdzie też jest łańcuch. Niezły w ogóle blok tu jest. A tu jakaś samotna turnia. Pachoł w środkowym kadrze coraz bliżej. Nad grańką tutaj widać Banikow i gołym okiem krzyż tam widać, ale nie wiem, czy kamerka to w ogóle złapie. Lecimy tuż pod granią w trawersie. Z naprzeciwka ktoś, widzę, idzie w naszą stronę i pomalutku wychodzimy na Spaloną. Przed nami Spalona, a tutaj taką grańką kamienistą wiedzie szlak czerwony znakowany. A lekko poniżej ściecha wydreptana. O, a tam w oddali taki malutki to nasz parking. Cała traska fajnie widoczna. Omrożona trawka i koleby takie prawie że porobione, ale za to z jakimi widokami. Ja piernicz. Wołowiec na wprost, Rohacze zachodnie, Lodowy, Gerlach, wszystko tu widać. Pięknie. O, i stawy. Tu w stronę Pachoła taka równinka, połoninka. Dalej z świetnymi widokami. Tu sam Pachoł, przełęcz pod Banikowem i tam w tle Banikow.
Ogólnie tutaj już ładnie widać przełęcz pod Banikowem na środku i zygzak szlak na dół, którym mamy w planie zejść tutaj dolinką aż do asfaltu, który gdzieś o tam prowadzi do schroniska. I ostatni nasz atak szczytowy na Pachoł. I potem zostanie nam już tylko zejście dokładnie do tamtej przełęczy. Zejście w dół. A z Banikowa też ktoś idzie w dół. I cała traska. Tamto z tyłu ramię. Tu, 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 tu i tu. I nawet jedna koziczka była w ciemnym umaszczeniu. Tutaj w podejściu na tego pachoła już można taki przedsmak też rohaczy poczuć. Jest dość trudniej. Tam u góry już widzę też jakiś łańcuch. Także trzeba się troszkę tu wykazać gimnastyką. Okej, pachoł, pachol, zwał jak zwał, zdobyty. Nawet tu jakiś krzyż mają. Oj, pięknie widać teraz Liptowski. I panoramka. Też ładnie widać Krywań. Ostatnia nasza wycieczka. Schodzimy sobie już do tej przełęczy pod Banikowem i będziemy schodzić w stronę parkingu. Już mamy po 14. Słońce coraz niżej. Także warto zejść za dnia. O proszę, a ile tam kozic na dole? Tutaj takie całe stado. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Może nie uciekną, to zrobimy jakieś fotko z bliższa.
Ktoś tam do przełęczy też schodzi. Jakaś worona albo kruk lata. Jesteśmy w przełęczy pod Banikowem. Banikow przed nami, ale zostawiamy sobie go na inny termin. Mamy teraz zejście i koziczki tutaj po prawej stronie. Nie wiem, co tam się w poprzednim ujęciu nagrało, bo oczywiście baterie pozdychały. Tutaj stąd żeśmy właśnie zeszli. I jeszcze ostatni rzut oka w stronę południa. Dalej fajne mgiełki się utrzymują, fajnie to wygląda. Podoba mnie się to. A teraz będziemy tutaj lecieć w dół. I są teraz z bliższa. Może będzie coś tam widać. Schodzimy dalej. Nie najgorsza ścieżka. Trochę luźnych kamieni jest, ale przyzwoicie. I całe statko. 7, 8 chyba ich tam jest. Jedno se leży jeszcze niżej na półeczce. Szczyty już na dzisiaj zostają za nami. Schodzimy żółto-zielonym szlakiem z powrotem do parkingu. Także na dzisiaj będzie to tyle. Standardowo, jeśli Wam się coś podobało, może się Wam do czegoś przyda ten materiał, możecie zostawić komentarz, łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, do zobaczenia.